Nowy sezon Squid Game pozostawił wiele pytań bez odpowiedzi. Spowodowało to, że wielu fanów zaczęło tworzyć interesujące teorie na temat tego, co zobaczymy w sezonie trzecim. Niektóre z nich mają dużo sensu, a inne nie mają żadnego uzasadnienia. O tym właśnie będziemy tu rozmawiać. Witajcie w Charlietales. Dziś przeanalizujemy najlepsze teorie dotyczące Squid Game. Opowiem wam, które z nich mają sens, a które powinniśmy odrzucić. Gotowi? No to zaczynajmy. Zacznijmy od teorii dotyczącej obsady. Leonardo DiCaprio pojawi się jako VIP. Ta plotka zaczęła rozprzestrzeniać się po całym internecie. Wszystko zaczęło się, gdy koreański portal Osen opublikował informację, że DiCaprio będzie miał małe cameo w trzecim sezonie. W obliczu tej sytuacji wielu fanów natychmiast zaczęło spekulować, że jego rola powinna być rolą VIP-a. I to ma dużo sensu. W pierwszym sezonie VIP-ami byli milionerzy, którzy przybyli na finały Squid Game. Ci milionerzy są sponsorami turnieju, a większość z nich pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Ponadto noszą maski, aby ukryć swoją tożsamość. W tym kontekście byłoby to idealne cameo dla DiCaprio, ponieważ jako VIP jego rola byłaby bardzo mała i nie przyćmiłaby innych aktorów. Udział DiCaprio nie byłby niczym dziwnym. Aktor wielokrotnie deklarował, że jest wielkim fanem serialu i wyrażał pochwały dla produkcji. W rzeczywistości, po pierwszym sezonie zrobił sobie nawet zdjęcie z Lee Jung-jae, głównym bohaterem serialu. Podczas tego spotkania Leo powiedział Gi-hunowi, że ma wielkie szczęście, że został wybrany do tego niesamowitego projektu. Wszystko wydaje się zbyt idealne. Jednak niedawno Netflix zdementował te plotki. Według nich Leonardo DiCaprio nie będzie miał żadnego cameo. Jeśli mam być szczery, to dla mnie nie jest wystarczający powód, aby odrzucić tę teorię. Gdyby aktor rzeczywiście miał cameo, logiczne byłoby, że Netflix nie przyznałby się do tego tak łatwo. To zrujnowałoby niespodziankę. Osobiście oszalałbym ze szczęścia, gdyby DiCaprio wystąpił w serialu. Byłoby to niesamowicie epickie. Oceniam tę teorię jako możliwą. Nie mogę jej potwierdzić, ale też nie mogę jej wykluczyć. Przejdźmy do drugiej teorii. Ta mówi nam, że Netflix już ujawnił, kto umrze w trzecim sezonie. Rzekomo tajemnica została ujawniona w tym zwiastunie, który niedawno opublikowano. Ten film pokazuje aktorów pozujących na scenie w czarno-białych barwach. Niektórzy stoją, a inni siedzą. Teoria mówi, że aktorzy, którzy siedzą, zginą, a ci, którzy stoją, przeżyją. Gdyby ta teoria była prawdziwa, oznaczałoby to, że przeżyją tylko trzy postacie. Po pierwsze, północno-koreańska kobieta, która jest różowym strażnikiem. Przeżyje również gracz numer 120, czyli transpłciowa kobieta. A na końcu Gi-hun. Reszta postaci umrze. Analizując tę teorię, wcale nie wydaje się ona taka zła. Właśnie te postacie, które przeżyją, byłyby idealne do zakończenia serialu. Logiczne jest, że Gi-hun musi przeżyć, aby ponownie zobaczyć swoją córkę. To jeszcze się nie wydarzyło. Transpłciowa kobieta Okazała się jedną z najpopularniejszych i najbardziej wartościowych postaci, więc trudno byłoby ją zabić. A różowa strażniczka jest dość wyjątkowa, ponieważ wciąż szuka swojej zaginionej córki. Ta fabuła powinna zostać rozwiązana, gdy gry się skończą. Jej historia jest bardzo szczególna, ponieważ mogłaby się zakończyć tym, że adoptuje córkę gracza numer 246. Mówię o małej dziewczynce chorej na białaczkę, ponieważ kobieta nawiązała z nią silną więź. Byłaby idealną osobą do zajęcia się nią, gdyby coś stało się jej ojcu. Jeśli chodzi o zmarłych, nie wydaje mi się to nierealne, ale potrzebowałbym całego filmu, aby przeanalizować ich wszystkich. Chociaż teoria jest interesująca, w rzeczywistości nie ma żadnych dowodów. To wszystko spekulacje, więc prawie ją odrzucam. Następna teoria mówi nam, że Frontman jest synem Il-Nama, twórcy gier. Jakie są podstawy tej teorii? Wszystko zaczyna się od pochodzenia postaci. W drugim sezonie ujawniono, że Frontman nie jest biologicznym bratem policjanta. Został adoptowany, co oznacza, że jego matka nie jest jego prawdziwą matką. Nie znamy prawdziwej rodziny Frontmana. Z kolei Il-Nam wspomniał w pierwszym sezonie, że w pewnym momencie swojego życia miał żonę i syna, ale nigdy nie podano więcej szczegółów na ich temat. Kolejnym ważnym szczegółem jest to, że gracz numer 1 mówi Gi-Hunowi, że nazywa się Oh Young-il. To imię prawdopodobnie jest fałszywe, ale może nie jest całkowicie fałszywe. Może to było jego oryginalne imię, to, które miał, zanim został adoptowany. Pamiętajmy, że pełne imię starszego mężczyzny brzmiało Oh Il-Nam. Oba imiona zaczynają się od O. W Korei Południowej nazwisko pisze się na początku, to znaczy, że obie postacie miałyby nazwisko O. Ta teoria staje się jeszcze bardziej interesująca, jeśli przypomnimy sobie, że jest scena, w której gracz numer 1 daje swoją kartonową mleko kobiecie w ciąży, argumentując, że nie może go pić. To bardzo ciekawe, ponieważ w pierwszym sezonie Il-Nam powiedział, że jego syn jest nietolerancyjny na laktozę. Gdyby byli ojcem i synem, wyjaśniałoby to, dlaczego Frontman stał się tak ważną postacią w Squid Game i dlaczego tak dobrze zrozumiał filozofię starca. Ta teoria jest genialna i ma wiele podstaw. Nie odważyłbym się jej odrzucić. Przejdźmy do innej teorii. Ta mówi nam, że numer 125 to VIP. Wielu twierdzi, że gracz Min Su jest VIP-em, który infiltrował gry i że pojawił się nawet w pierwszym sezonie. Teoria opiera się na tym, że postać tę gra aktor David Lee. A jeśli przejrzymy aktorów z pierwszego sezonu, zauważymy, że VIP numer 3 był grany przez Davida Lee. To jest prawda, to ten z maską jelenia. Teoria jest genialna, ale po krótkim śledztwie okazuje się, że łatwo ją obalić. Prawdą jest, że obaj aktorzy mają to samo imię, ale to tylko zbieg okoliczności. To dwie różne osoby. IMDb to największa baza danych filmowych na świecie. Jeśli tutaj sprawdzimy aktorów, zauważymy, że mają dwa oddzielne profile. David Lee z sezonu 2 to młody koreański aktor, który miał wiele ról w swoim kraju. Drugi David Lee to mało znany aktor amerykański. Najłatwiejszym sposobem na obalenie tej teorii jest posłuchanie oryginalnych głosów obu aktorów.
You to bet so much on number 69.
근데 왜 너는 쟤네랑 같이 해? 나랑은 왜 하자고 했어?
Jak mogliście usłyszeć, głos amerykańskiego aktora w ogóle nie przypomina głosu koreańskiego aktora. Ta teoria bardzo mi się podobała, ale muszę być z wami szczery, zostaje obalona. Przejdźmy do ostatniej teorii. Gi-Hun stanie się nowym frontmanem. Ta teoria mówi nam, że Gi-Hun zostanie skorumpowany przez frontmana i w przyszłości zajmie jego miejsce. Teoria ma bardzo ciekawe podstawy. Najpierw musimy zrozumieć, że Gi-Hun i frontman mają dwie przeciwstawne filozofie. Gi-Hun to ktoś, kto dostrzega dobro w ludziach, wierzy w nich i stara się ich ratować. Z kolei frontman widzi w ludziach jedynie mrok. Wierzy, że każdy może stać się złoczyńcą lub mordercą, jeśli zajdzie taka potrzeba. W sezonie drugim te filozofie wielokrotnie się ścierały. W wielu grach Gi-Hun martwi się o graczy, którzy giną. W tych scenach frontman subtelnie patrzy na niego z pogardą. Naprawdę nienawidzi filozofii Gi-Huna. W kilku scenach frontman prowokuje konflikty, aby udowodnić swój punkt widzenia. Na przykład w grze na karuzeli, kiedy starsza kobieta i jej syn zostają rozdzieleni. Wtedy numer jeden próbuje obwinić syna, twierdząc, że porzucił matkę. Frontman próbuje w ten sposób udowodnić, że wszyscy ludzie są źli. Wszystko staje się jeszcze bardziej oczywiste w finale sezonu, kiedy Gi-Hun organizuje bunt przeciwko strażnikom. Wtedy musi poświęcić własnych towarzyszy, aby osiągnąć swój cel. W tej scenie frontman wygrał, ponieważ w końcu udało mu się skorumpować Gi-Huna. W tym momencie główny bohater przestał być dobry i zaakceptował zabijanie ludzi, by wygrać. Frontman chciał udowodnić Gi-Hunowi, że wszyscy ludzie są źli i tutaj mu się to udało. Dodatkowo, w finale sezonu Frontman całkowicie łamie ducha Gi-Huna, zabijając jego najlepszego przyjaciela na jego oczach. Frontman mówi, że stało się to dlatego, że Gi-Hun chciał bawić się w bohatera, chciał mu udowodnić, że jego ideały są absurdalne, że nie da się ocalić ludzi. Tragedia jest kluczowym elementem tej teorii. Pamiętajmy, że Frontman miał żonę, która zmarła, będąc w ciąży. To ta tragedia go skorumpowała. Najprawdopodobniej właśnie dlatego zabił przyjaciela Gi-Huna. On także chce, by Gi-Hun przeżył podobną tragedię. Wtedy łatwiej będzie nim manipulować. Ta teoria bardzo mi się podoba i ma wiele podstaw. Nie mogę zagwarantować, że Gi-Hun stanie się nowym frontmanem, ale jestem pewien, że co najmniej zostanie mu zaoferowane to stanowisko w pewnym momencie sezonu trzeciego. Ta teoria jest bardzo interesująca. Jeśli chcecie, żebym zrobił o niej pełny film, dajcie mi znać w komentarzach. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.